Chciałam Wam szybciutko pokazać kilka ćwiczeń na zdrowy kręgosłup. Osoby, które robią moje siedmiominutówki, a wcześniej nie ćwiczyły, mogą poczuć troszeczkę kręgosłup, więc zalecam wieczorkiem e, usiąść sobie, czy położyć się tutaj na macie przed telewizorem i zrobić kilka, oglądać sobie serial i zrobić sobie kilka takich bardzo fajnych ćwiczeń na kręgosłup. Ja jestem certyfikowanym trenerem kręgosłupa, także wiem, co robię i bardzo polecam te ćwiczenia. Więc pierwsze ćwiczenie, pies z głową w dół, stajemy sobie, oglądamy sobie serial i będziemy sobie szli do dołu, czyli będziemy obniżać się w ten sposób. Do dołu, luźno głowa, luźno ręce. Ważna jest kolejność, najpierw wracają barki, później głowa. I jeszcze raz. Nieważne jak daleko sięgamy rękami, nie przejmujcie się, to jest kwestia rozciągnięcia albo też po prostu naszej anatomii, więc nikt nie musi tutaj kłaść ręce na macie. No i ważny jest oddech, wdech na górze, wydech, wydech na dole. Pępek dociskamy do kręgosłupa, wtedy rozciągną się lędźwie, czyli tutaj. Jeszcze dwa razy.